Dzień dobry wszystkim, witam w wyzwaniach. Trochę tęskniłem za tym formatem, nie ukrywam. Długo nic nie było, ale udało mi się zgromadzić trasy do kolejnego odcinka tego pasjonującego cyklu. No i w związku z tym mam komplet, który teraz z przyjemnością odsłonię. Zaczynamy! To są te wszystkie potencjalne trasy, po których mogę się pościgać już dziś. Losuję pierwszą mapę. I już wszystko jasne. Rozpoczynamy odcinek od trasy debiutanta. I będzie to podobno trudniejszy wyścig neurologiczny. No zobaczymy, ile w tym prawdy. Przenosimy się na stadion. No i już jesteśmy na stadionie. Króciutka trasa, 17 sekund na złoto, zaledwie 19 na srebro i 24 brąz. To są te czasy, które muszę przynajmniej wyrównać, żeby zdobyć konkretny medal. Jest jeszcze czwarty medal do zdobycia, czyli medal autorski. Ale ten medal zdobędę dopiero, jeżeli przebiję czas albo wyrównam czas autora. Nie wiem, ile ten czas wynosi. No podejrzewam, że 15 sekund z hakiem, bo trasa jest naprawdę krótka. Oj, tutaj muszę pamiętać, żeby odbić troszeczkę na lewo, bo tutaj za bardzo w prawo skręcam i dlatego wypadam. No ale spróbujemy raz jeszcze. Teraz powinno być lepiej. O, mniej więcej w ten sposób. Wow, ale fajny fikołek. 16,90. No, akurat 10 setnymi przebiliśmy złotko, także trzy medale już wpadły. No to teraz zobaczmy, ile ustanowił nasz gracz. A nasz gracz ustanowił 15,47. No to w sumie tak jak myślałem, że 15 sekund z hakiem ustanowił Kamil.
Także poprawmy to, pamiętając o dziurze. I proszę bardzo, mamy remis. Tak, a w przypadku remisu medal jest nasz. Także udało się. No, wow, no nie spodziewałem się, <laughs> ale fajnie, fajnie zaczynamy odcinek. Mamy komplet medali, więc przechodzimy do oceny. Nie jest to zbyt rozbudowana trasa, no i widać, że autor musiał ją budować raczej na szybko. Fajnie, że są tutaj wstawione pętle, co mi się akurat spodobało. Aczkolwiek ta druga pętla wydaje mi się nieco zbyt wysoka. No i też mam zastrzeżenie co do dziury na końcu drogi. Ta końcowa droga mogłaby być zdecydowanie dłuższa. Myślę, że całej trasie dam 3 na 10. Już za chwilę następna gra, najpierw jednak dowiedzmy się, na czyjej trasie zagram tym razem. No i wygląda na to, że komputer dziś bardzo polubił debiutantów. Przeniesiemy się na pustynię. Tam czeka na nas trasa użytkownika Beoklaj. Do dzieła. I już jesteśmy na pustyni, gdzie z tego co widzę rozegram klasyczny pustynny wyścig z paroma checkpointami, także jedziemy. Tak, zasuwamy w towarzystwie tej pięknej muzyczki, którą bardzo, bardzo lubię. Okej, teraz będzie skręt w lewo i jest już metka. Czas nasz 30:35. Wow, już koniec? 4 medale, wow. <laughs> Od razu, pierwszy przejazd i już 4 medale od razu wpadają, wow. <laughs> A czas naszego zawodnika wynosi tu 31,81. Było bardzo łatwo. Całkiem fajna i udana trasa, nie jest to nic wielkiego, Beoklaj też nie ma zbyt dużego doświadczenia w budowaniu map, ale jak na pierwszy raz moim zdaniem wyszło spoko. Dobrze, że checkpointy zostały tutaj dość gęsto rozmieszczone, gdyby bowiem zabrakło punktu kontrolnego w jednym miejscu, to już widzę, że można by było tę trasę ściąć. Ogółem śmiało przyznam tej trasie 5 na 10. Bardzo jestem ciekaw, czy stanę przed większym wyzwaniem teraz, albowiem tras debiutantów już nie ma. Losujemy.
Zrobiło się nieco kulinarnie tym razem, będziemy zjadać risotto. Trasa Grefmastera. Z Grefmasterem spotykamy się już bodajże po raz ósmy i pamiętam, że jego ostatnie kilka tras było trudnych do wygrania na 4 medale. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Smacznego wszystkim. No i co ciekawe, trasa jest ogólnie bez czołówki, a trasy... O, GPS jest. A skorzystajmy. Tak, trasy Grefmastera zapamiętałem z tego, że Grefmaster często dawał czołówkę. No tutaj akurat czołówki zabrakło, ale nie szkodzi. Najważniejsza jest sama trasa. GPS, czyli no najprościej mówiąc podgląd całej trasy, więc no jeszcze zanim przejedziemy tę mapę, to już zobaczymy, jak tutaj autor przejeżdża ją. No wygląda na to, że będzie niezła jazda i dosyć długa, bo zobaczcie, na złoto aż minuta 3 sekundy. Więc no co najmniej te 3 sekundy trzeba będzie ściąć, żeby tutaj autorka zdobyć. No, bardzo długa trasa. Takie mam wrażenie, że będzie to jedna z najdłuższych tras, jakie rozgrywam w wyzwaniach. No dobra, no to jedziemy. A tutaj, tak, tutaj autor ścina. Nie jestem pewien, czy... Mam wrażenie, że pominąłem checkpoint, więc może zaczniemy to dla bezpieczeństwa raz jeszcze. A właśnie, dobrze przeczuwałem, zobaczcie, przegapiłem checkpoint. Tylko że czekajcie. Jak on to zrobił wtedy, że sobie tak ściął ładnie? A, już wiem, tak, tutaj ściął. Dobra, no to już ten fragment mamy ogarnięty, mniej więcej. Najpierw w ogóle dojedźmy na samą metę. No, trasa wygląda na bardzo taką rozbudowaną. No i coś czuję, że tutaj no, spędzimy już dużo czasu. Bo tutaj fajnie jedziemy. Przy okazji był antibus, który by nas nieco spowolnił. No i też mamy fajne, fajne tabliczki, które nie do końca wiem, co one znaczą, zwłaszcza to HP jakieś <laughs> ze strzałką w dół.
Nie wiem, HP mi się kojarzy z Harrym Potterem. <laughs> A, jest już meta, no dobrze. Minuta 8,72 setne, więc mamy sreberko. No nie jest najgorzej, <laughs> ale jeszcze do poprawy jest dużo. No dobrze, dwa medale na koncie. I będę teraz walczyć o złotko. O, tutaj już się zorientowałem w porę, że nie należy skracać dopiero w tym miejscu. Na razie 400, no to nic nam nie da. Ale tutaj powinniśmy nieco zyskać. No i proszę, 72 setne na razie. Dobrze, o, tutaj już sobie możemy spaść przy okazji. Sekunda 84, no to jeszcze do złota nie starczy, ale będziemy zawsze bliżej tego trzeciego krążka. 2 sekundy. O, jeszcze nie starczy. Sekunda, co ja mówię. Minuta 6:45. Czyli jeszcze 3 sekundy 45 do złota. Tak, 3:45 do złota. Dalej dużo. Aż tak pomyśleć, ile tutaj Grefmaster ma. No na pewno musiał poniżej minuty zjechać, bo gdyby nie to, to bym tej trasy nie pokazywał. Bo już tak się przyjęło, że do wyzwań przyjmuję tylko trasy do 60 sekund maksimum. 76. Wow, piękna rozbitka. A właśnie, tak można zrobić. O tym nie pomyślałem akurat. I zobaczcie, 3 sekundy.
No przyznaję wam się szczerze, że rally nie jest moim konikiem, że tak powiem. Nie czuję się tutaj najmocniejszy, ale no to złotko no powinniśmy zdobyć. Na pewno. No trochę przykro by było tę trasę opuszczać bez złota, a tylko ze srebrem. A, gdybym tylko jakiś gaf nie popełniał, to już byłoby cudnie, ale już przynajmniej najważniejsze, że odkryłem właśnie ten myk sprzed paru minut. O właśnie ten. Gdyby jeszcze tylko utrzymać tę kilkusekundową przewagę do końca traski. Dobra, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Aj, trochę mi zmalała przewaga, szkoda. No, żeby się nie okazało, że nawet złoto będzie problematyczne. No, jest rekordzik na pewno. Tak, <laughs> 18 setnych. No jeszcze muszę tutaj pojeździć. Dobrze, dobrze.
2 sekundy 48. No i uwaga, uwaga. Może to już będzie przejazd na złoto. Tak jest! Minuta 2 sekundy 32 setne. Uff, udało się. Jest trzeci medal. I teraz dowiemy się, ile wykręcił Grefmaster. No, spodziewam się, że zabrakło do niego 3 sekund. Za chwilę będzie już wszystko jasne. No i uwaga, Grefmaster tu ustanowił 59,02. O rany. Wiecie co, to chyba nie dla mnie. 3 sekundy 30. No to jest dla mnie no, ogrom już. No widać, że tutaj Grefmaster się bardzo nastarał. No myślę, że jeszcze, może jeszcze jeden rekord tutaj spróbuję. Szczerze wątpię, czy uda mi się nawet poniżej minuty zejść. No ale 59,02 wydaje mi się wręcz nawet niemożliwym czasem, przynajmniej na ten moment. No może tutaj coś się jeszcze uda zyskać. Fajnie by było. O proszę, 400. No może jeszcze uda się coś poprawić na zakończenie już tego rajdu. Minuta 2,22 setne. No i to już chyba koniec. Koniec mojej przygody z tą trasą.
Oj, trafiła nam się mocarna trasa, naprawdę mocarna, jedna z najbardziej rozbudowanych, jakie widziałem w wyzwaniach. Może nie była ona najprzyjemniejsza do jazdy, bo widzieliście sami, że zbyt szczególnie mi ona nie podeszła, ale jestem pod ogromnym wrażeniem ilości wykonanej pracy tutaj. Trasa dopieszczona szczegółami, no niemalże wszędzie. W dodatku jeszcze spodobały mi się strzałki, których osobiście jeszcze nigdy nie widziałem, ale są one bardzo ładne, więc pod względem estetycznym trasa ta jest kapitalna. Gdyby jeszcze została ona wzbogacona o intro, a wiem, że Grefmaster potrafi dobre intra robić, to wtedy byłoby jeszcze kapitalniej. Za całokształt myślę, że ta trasa zasługuje na aż 9 punktów na 10 możliwych. Wielkie brawa! I to już wszystko w tym nagrywanym 30 października odcinku. Udało się zainkasować 11 medali na 3 mapkach w ten dosyć specjalny dla mnie dzień, co i tak uważam za dobry wynik. A jeżeli wy chcielibyście zobaczyć, jak poradzę sobie z waszą trasą, zapraszam serdecznie do zabawy, no i mam nadzieję do zobaczenia w wyzwaniach. Dziękuję za dziś, dziękuję za emocje i trasy. Do następnego razu.